Spójrzmy na diagram, czy spójrzcie może na diagram w podręczniku. Ja tutaj te dane sobie wypisałam, ale fajnie jakbyście po prostu spojrzeli, jak to wygląda w treści zadania, jak to się pojawiło. No i my wiemy, że jeżeli chodzi o liczbę rzutów kostką, to wszystkich rzutów było 60. Wiemy, że w przypadku 5% rzutów wypadło na przykład 6 oczek. Czyli fajnie byłoby, gdybyśmy to sobie narysowali na przykład w postaci troszkę innego diagramu, na przykład diagramu słupkowego. Czyli jeżeli ja bym sobie zapisała w ten sposób, czyli tu będziemy mieli liczbę rzutów, a tutaj mamy liczbę oczek. Czyli wypadło nam albo jedno, albo dwa, albo trzy, albo cztery, albo pięć, albo sześć oczek. No i teraz, jeżeli spojrzycie sobie, to 60 rzutów to są wszystkie rzuty, czyli to będzie 100%. 25% to będzie 1/4, czyli co czwarty rzut, czyli 100% podzielić przez 4 to będzie 25, dlatego 60 podzielić przez 4 da nam 15, czyli to oznacza, że było 15 rzutów, gdzie wypadły 4 oczka. Tak samo, czy tyle samo rzutów było, gdy wypadły 3 oczka, czyli tu również 15. No i teraz, skoro 25% to będzie 15, to jeżeli spojrzycie sobie tutaj, to 5% otrzymamy wówczas, gdy 25 podzielimy przez 5. Czyli to oznacza, że jeżeli tutaj dzielimy przez 5, to liczbę rzutów też podzielimy przez 5, czyli 15 podzielić przez 5 to będzie 3, czyli tu mamy 3 rzuty. Tu również mamy 5%, czyli tu także będą 3 rzuty. Teraz mamy tak 20%, czyli 5% razy 4 to będzie 20%, czyli liczba rzutów też będzie czterokrotnie większa, czyli 3 razy 4 to będzie 12. No i tu też mamy 20%, czyli tu również mamy 12 rzutów. No sprawdźmy, czy nam się to będzie zgadzało, czy otrzymamy faktycznie 60 rzutów. 15 i 15 to będzie 30. Tu mamy 15, czyli łącznie 45 i znowu 15, czyli 60. Wszystko się zgadza. No i przenieśmy to sobie tutaj na diagram słupkowy. Czyli tak, wiemy, że jedno oczko, czyli tutaj wypadło trzykrotnie, czyli jedna kratka, niech to będą 3 rzuty. Czyli tu mamy 3, 6, 9, 12 oraz 15. Następnie dwa oczka mamy tutaj, czyli 12 rzutów, czyli lecimy w ten sposób. 3 oczka, 15 razy, Następnie 4 oczka też 15 razy. 5 oczek 12 razy i 6 oczek 3 razy. No i tak jak zawsze na górze sobie podpiszmy, żeby łatwiej nam było wszystko odczytywać. Czyli tu mamy tak 3 razy, 2 oczka 12, tu mamy 15, 15, 12 i 3. No i teraz już nie ma większego problemu, jak chcemy sobie wyznaczyć średnią arytmetyczną. Wiemy, że oczywiście wszystkich rzutów było 60. No i mamy tak, 3 razy 1 to 3, 12 razy 2 to 24, 15 razy 3 45, 15 razy 4 60, 12 razy 5 także 60, no i szóstka wypadła trzykrotnie, czyli 3 razy 6 to będzie 18. Dodajmy to sobie, czyli mamy tak, 3 dodać 24, dodać 45, dodać 60, dodać 60, dodać 18, czyli mamy 210. Podzielić przez 60, można to sobie skrócić przez 10, jeszcze przez 3, czyli mamy 7 oraz 2, 7 drugich to w ułamku dziesiętnym 3,5. Mamy średnią arytmetyczną. Gdy mamy średnią, liczymy sobie wariancję. Dzielimy także przez 60, bo tyle było rzutów. I znowu wygodniej będzie chyba odczytywać stąd. Czyli trzykrotnie wypadło nam jedno oczko, czyli mamy 3 razy 1, odjąć 3,5, może to sobie rozpiszmy po kolei, do kwadratu. Dwa oczka nam się pojawiły 12 razy, czyli 12 razy 2 odjąć 3,5 do kwadratu. Następnie 15 razy mamy 3 odjąć 3,5 do potęgi drugiej dodać. Także 15 razy. 15 razy 4 odjąć 3,5 do kwadratu. 12 razy 5 odjąć 3,5 do kwadratu. No i na końcu trzykrotnie mamy 6 oczek, czyli 6 odjąć 3,5 do kwadratu. No i to musimy wyznaczyć, to będzie wariancja wyników. Czyli tak, 1 odjąć 3,5 to jest minus 2,5, do kwadratu to będzie 6,25, 3 razy 6,25, 12 razy, tu mamy 1,5 do kwadratu, czyli 2,25, 15 razy, tu mamy 5 do kwadratu, czyli 25 setnych, tutaj 15 razy 0,5 do kwadratu, czyli 0,25, Następnie 12 razy, tu mamy 1,5 do kwadratu, czyli 2,25, no i 3 razy 2,5 do kwadratu, czyli 6,25 podzielić przez 60. Dobra, czyli tu 60 jeszcze zostawmy. No, może weźmy kalkulator. Mamy 3 razy 6,25, czyli 18,75. Dodać 12 razy 2,25, czyli 27. Dodać 15 razy 25 setnych, czyli 3,75. Tu również mamy 3,75. Tutaj to nam się powtarza, czyli z tego otrzymaliśmy 27. No i 3 razy 6, 25 to było 18,75. No dobra, musimy to sobie dodać i podzielić. No to dodajemy. Mamy tak 18,75, dodać 27, 3,75, 3,75, 27 i 18,75, czyli 99. Możemy sobie na pewno to skrócić przez 3, czyli tu mamy 33, tutaj 20, czyli 33 podzielić przez 20 to 1,65. To będzie wariancja. Natomiast odchylenie standardowe to jest pierwiastek z tej liczby, czyli około 1,28. Zapiszmy około 1,28.